Przepiękny dukacik z 1556 roku z Mennicy Gdańskiej Zygmunta Augusta, czyli można powiedzieć tutaj w wielkich czasach dynastii Jagiellonów. Przepiękny egzemplarz z 1962 roku z aukcji w Nowym Jorku. Była to kolekcja Styki, gdzie były sprzedawane jedne z najpiękniejszych i najrzadszych monet polskich, szczególnie te złote. Była tam pełna zbiór albo kolekcja bardzo dużych rzadkości wybitych za Zygmunta Starego i właśnie za Zygmunta Augusta. Tutaj z 1556 roku dukat, który jest ekstremalnie rzadki, notowany tylko w najlepszych kolekcjach. Do monety oczywiście oryginalna karteczka z potwierdzeniem zakupu z 1962 roku za całą kwotę 290 dolarów, czyli dzisiaj jest to około 1200-1300 zł w przeliczeniu na dzisiejszy kurs. Natomiast wtedy była to ogromna kwota. Dzisiaj również zaczynamy tą monetę od ponad 150 tysięcy złotych na aukcji. Tych monet złotych tego władcy brakuje w większości kolekcji polskich i zagranicznych, więc jest to marzenie niejednego kolekcjonera. Proszę zwrócić uwagę tutaj na lustro mennicze przy lwach, jak wspaniale są wybite. Rytownik tutaj się pochwalił nie lada wyczynem, żeby tak pięknie przedstawić te krzyże gdańskie i sam wizerunek lwów. Przepiękny dukat, jeden z moich ulubionych władców, jeżeli chodzi o złote monety, szczególnie tutaj te monety gdańskie i litewskie tego władcy. Pozycja bardzo rzadka i dostępna oczywiście na naszej aukcji premium już 17 września w hotelu Raffles Europejski. Więc zapraszamy wszystkich serdecznie do licytacji. Tym razem w dolarach i w tym razem trochę później niż 62 rok, ale egzemplarz naprawdę bardzo, bardzo rzadki i przepiękny.